Zeżrę. Tam są światła! O, to go, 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 go. Close to the lights. Close to the lights. To jest klucz zwycięstwa. Okej, znowu nie mam światełek. Pewnie tam, no nie? O Jezus, co to? Oj, miało być close to the lights i mi nic nie zrobią. <coughs> Aż się zachłysnęłam normalnie śliną swoją, tak się przestraszyłam. <coughs> A to były te straszne ryby, które się okazały nie tak straszne. No nie, no po linii prostej to tak tam czy tu? Tutaj są jakieś światła. No nie, jeszcze nas prąd zwalnia. Szybko, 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 szybko. A nie, to było tylko walnięcie. Znowu tu lecą. Nara. Idźcie sobie. One zeżerają. Dobra, ten prąd jest taki, że aż chyba boczę tymi światłami, więc nic dziwnego, że niektóre szlag trafił. Dobra, gdzieś doszliśmy. Mam nadzieję, że one się nigdy nie urwą, te światła. Okej, jesteśmy gdzieś. Uwaga, prąd. Okej. To nie działa. Włączyłam jakieś światełka, okej, miło. A użyjemy tego, nie? A najpierw to.
Tau, can you hear this? Anyone there?
This is Tau. Who is this?
O!
This is Ian Peterson of Theta calling. I got a team with me, and we're about half a kilometer from Tau.
What? How did... You came in the climber?
Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward, and the wildlife you got is absolutely rabid.
The storm comes and goes. The instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critters should leave you alone.
All right, you heard the man.
Shoot!
We're moving out, people.
Tau, keep the doors unlocked. We're coming in.
No dobra, to zobaczymy, czy doors są takie niezabezpieczone. I pyk w hemoroida. To lepiej widzę? O nie. Czemu jest ciemno? No tak nie do końca lepiej widzę. Tak bym powiedziała. Ej, nie mogę tam przejść? Garaż. <gasps> Że mogę popłynąć? Nie, to jest robot. Nie będę niczym pływać. Kontrol. Ale na wprost. Co? To ja idę z nim. Bo stick to the lights było. No weź mnie, nie troluj! Włącz te światła. Idę w stronę światła. O kurde. O nie. No nie, zwalnia mnie prąd! Światło! Muszę iść za światłem. Tam się coś świeci. Jest dobrze. O kurna. Mama! O, o! Stoję koło światła. Popsuli mi robota. O nie, dobra, to idę tędy chyba, tak? No bo tu się świeci coś, to tak idę, nie? Trochę się boję. Gdzie ja jestem? Trochę się boję. Nawet bardzo bym powiedziała.
Dobra, na wprost, prawda? Nie tam. Dobrze, idę. Jest światełko zielone. Jak gra w podchody, to mi przypomina taką... Ojej. Oni light sticky tu O, faktycznie to są light sticky. O, żart mi nie wyszedł, bo okazał się prawdziwy. A nie, to jest ryba! A ja szłam w stronę światła, głupia! To dobre światło, powiem wam. Tam następne. W sumie im mniej widzę, tym się mniej boję, powiem wam. Ale ten prąd, no nie wiem, taką mam... To kamień tylko, okej. Takie mam... O, to się tak giba, że ja się boję, że jak będę wracać, to szlak trafi te latarnie i <laughs> będzie jeszcze gorzej. O, te przynajmniej żyją. Dobra, gdzieś jesteśmy. Klik. Klik. Siur, że klik. Jak jasno tam, ojej. No to swipe ten Omnitool. Tu wodę odsysają. Coś jeszcze tu jest? Nie. To otworzyć? Otwieraj to. O, jak mi się w głowie aż zakryło.
Never been happier to be inside. Let's find the Ark.
Dobra, to najpierw weźmiemy tu. Klik. Pewnie to nie będzie to, bo to nigdy nie jest tak pięknie, żeby było w pierwszym pomieszczeniu. O, jakieś wdzianko. To najpierw to weźmiemy.
Welcome to Tau. What's left of it.
Are you guys all right? What happened here?
We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months.
No shit, they all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron.
Oh, God.
Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega Space Gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving.
Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power.
All right, see you soon.
Dobra. To teraz klik tu. Aha, bo to jest do tych. My jesteśmy już... Byliśmy tu. Jesteśmy już na Tau, tak? Czy tu doszliśmy? Nie, no raczej już tu. Tak daleko szliśmy, to musi być tu. Stąd wzięliśmy tego robota. No tak, tu jest trójkąt, to tu jesteśmy, okej. Okej, czyli tu też nie jest bezpiecznie. Dobra, tu mamy roboty. Robociki. Tu komputer. Oj, tu coś jest, można poklikać? Nie. Dobra, co to jest? Jesteśmy tutaj, znowu mam... Nie psuj mi mapy! Czerwone to pewnie zamknięte. Czyli musimy iść tędy. Ale tu... Nie, to przejdziemy na wprost. Nie wiem, co to znaczy to. Living area, okej. Przez laboratoria musimy iść w prawo i tak w lewo, w lewo. Mhm. I po lewo i na wprost, jak wejdziemy do dużego pomieszczenia, coś jest. No dobra. I tędy możemy tam przejść.
Tu się wrócimy tam, gdzie byliśmy pewnie. Tak. To jest pomieszczenie i to jest to. Okej. Rozwalone wszystko. Musimy iść tędy. Ale dziwne te zamki wszystkie takie. A w sumie, jak tak głęboko pod wodą, to są takie drzwi jak w łodziach podwodnych, nie? Podobne. O, w dupę. Kurwa, idzie tu. Idzie tu. To ja pójdę tam teraz, jak on już tam jest. Ja sobie pójdę tu. Tu stał? To teraz pójdę tu, to znaczy, że go nie ma tu na pewno. Bo co to za dziura? Aha, taka dziura. Okej. Jesteśmy w sekcji laboratorium. Dobra. O nie, tu nie ma przejścia! Nie widać mnie, prawda? Nie widać mnie. No, a jednak nie wystarczy, że się na niego nie patrzy. Tak. To jak mam stąd uciec? Powinnam iść w prawo, prawda? Mogłam się tu schować, byłoby lepiej. On tu wszedł? Kurde, nie wiem.
Dobra, wszedł tu. To teraz wychodzi i w którą stronę idzie? To jest ważne info. Idzie na wprost. Otwieraj. Ja pierdzielę, otwieraj to szybciej. No nie, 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 nie zdążę. Otwórz się. Otwórz się, otwórz się, otwórz się, otwórz się, otwórz się, otwórz się, otwórz się. Błagam, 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 nie! No i znowu umarłam. Dobra. Gdzie jestem? Ej, nie, dlaczego mnie tak z dupy tu? Ja nie wiem, gdzie jestem! A, dobra, wiem, gdzie jestem. Siema Zekry, dzięki za followa. Dobra ta giera? No, jak chcesz się bać, to pewnie, że jest dobra. A jak chcesz żyć w spokoju, to nie jest dobra. Bo ona ci nie zapewni życia w spokoju. Ja to otworzę, bo jak będę spieprzała, to mi się to przydało, że to było otwarte. O nie, naprawdę u mnie pokazuje... Ojej, ja nie zmieniłam tego. Dobra, i tak zaraz kończę. Trudno. Troluję ludzi. Albo dobra, zmienię chociaż na ostatnie 3 sekundy. Nie, no ej, zaraz. Nie, jest zmienione, zmieniłam na somę. To nie wiem, to ty mi zmieniłeś?
Ja ci zmieniłem.
Kiedy?
A już, dobra.
No to nie, to powinno być dobrze. Może masz nieodświeżony kwiatek, dlatego tak u ciebie pokazuję. Bo to czasem jest takie porąbane. On tu stoi. Tam jest drugi, widzę drugiego. O, w dupę.
To na wprost nie idziemy, już wiemy, że tam nic nie ma. Idzie czy nie idzie? Zdążę, zdążę, dawaj, dawaj, otwórz to, otwórz to, otwórz się. O nie, bo on idzie, otwórz to! Kurna! Czy on tu wejdzie teraz? O nie, jestem w dupie. Nie, jak ja go nie widzę, to on mnie nie widzi. Nie, najwyraźniej mnie zobaczył jednak. Co? Ej, nie, to teraz mam przerąbane. Klik. Nie, teraz się będę gibać na boki. Kliknij to, kurde, kliknij to! Na górę? Tam nie było nic o wchodzeniu na górę na tej mapie. Nie wiem, co się dzieje, wolę biec. A, okej. Jak to kliknę, to to zamknę? W sumie nie wiem. Dobra, czyli tamte ziomki już nie będą mnie gonić. Czy nadal jesteśmy w laboratorium? Jezus Maria, tam coś było! Ej, to dlaczego on mi się objawia? Czy ten jakiś koleś, to jest dziwne. Co? Tak, to jest. To ja dziękuję za takiego. O, tu mogę coś kliknąć. Push to call lift. Ale ja nie chcę na razie, bo chcę się tu najpierw zorientować. Ale tu w sumie będę długo pewnie łazić. Co jest, kurna? Nie, to wygląda jak grubsza robota. W sensie w tym pomieszczeniu. You have to leave? Storage. Johan Ross. Każdy ma swoje pomieszczenie. A nie, no to jesteśmy w tym living area. To znowu tam stało. No przerąbane.
To mi podpowiada, czy co? Kliknąć coś? To nie mogę. Do Rosa nie mogę. Nie, no bo na razie, wiesz, tu, bo się nie boję tego ziomka, co się tu pojawia, bo on na razie mi jeszcze nic nie robił. On w ogóle do mnie gada, więc ja nie wiem, nie jestem pewna, czy on na pewno jest zły. Taką po prostu mam nadzieję. Bo on mnie przed czymś przestrzega, to tak jakby, wiecie, coś... Die from infirmary.